No siemanko widzowie, słuchajcie, obiecałem wam piki, za każdego lajka jeden player pick, więc mamy w tym momencie 79 lajków, co oznacza 79 player picków. Ja już mam trochę tych player picków przygotowanych, nie wiem dokładnie ile, szczerze mówiąc, ale jest tu ponad 50, tylko 50 się pokazuje, więc jakby no nie wiem ile dokładnie, ale zrobiłem dużo. No i zrobimy sobie taką rundkę, otworzymy te co są, otworzymy jakieś paczuchy, bo pewnie zabraknie, bo mi kart zabrakło w klubie na wszystkie pikensy. Otwieramy i z tego co trafimy to dorobimy, także jak ja coś obiecuję dla widza, to jest to spełniane, możesz zostawić lajka, możesz subskrybera zostawić jak coś też, żeby filmów nie przegapić. I jak coś właśnie sobie ciumkam Holinexa, no to niech lecą se piki, ja powiem. Ciumkam se Holinexa i sorry jak będzie dużo cięć w tym, oj, źle kliknę pika, w tym filmie, nadzwyczaj <clears throat> no właśnie to bym wycinał, nie? O co się przeziębiłem, kurde, ale no filmy to mają być co 2 dni o 18, więc trzeba oj, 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 no Daniela nie pominę. Trzeba dopilnować, żeby filmy były, choćby skały srały. Więc to w sumie z jednej strony, no troszeczkę nie moja wina, że jestem chory, nie? No jakby, no wow, ale mam nadzieję, że wybaczycie taką delikatną niedyspozycję i z tego powodu odwołuję dzisiejszy mecz w odcinku. Chyba że trafimy jakąś petarda kartę, powiedzmy za banie minimum. Także to, no także, no nie wiem czemu powiedziałem także, to wtedy pykniemy coś, a jak nie, no to wiesz jak jest.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do ea fc w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam.
Ty, a my trafiamy w ogóle najwyżej ocenioną złotą kartę, jest Rodri 9-1. Ja nie pamiętam dni, o i tocik od razu, nice. Ja nie pamiętam w ogóle takich dni, że trafiałem tak dobre karty poza totsami. Dobrze, bardzo dobrze. Tutaj się foderek oczywiście przyda, nie? Bo ja chciałem tego dołę zrobić, żeby dorzucić go właśnie do tego składu tots, bo no bez tych grajków z SBC, którzy wyjdą na pewno i którzy już wyszli, to no tego składu raczej nie zrobię, nie ma opcji. Nie zapominam też o widzach, którzy piszą komentarze, na przykład tutaj Foodpixer, jeżeli to przeczytasz na nowym odcinku, to jesteś Sigma i wracasz z odcinków z roku temu. To jest komentarz sprzed jednego dnia, a pod odcinkiem sprzed roku. Nie wiem o co chodzi, ale spoko. Jest też info dla widza, słuchajcie, bo był widz, nawet było chyba dwóch, którzy pytało, ej stary, jak poznać podwójny walkout? Ja mówię mu ty, no jakieś dwie lampki się świecą, ale w sumie to nie wiem które. No i mamy odpowiedź. Ja se piki otwieram, może coś wypadnie. I odpowiedź dla was specjalnie. Walkout jest podwójny wtedy, jak idzie chłop albo babka, tutaj no bez dyskryminacji, tak? To na środku są dwa paski, jak idzie tym tunelem, to masz na boki po dwa paski na obu stronach. Jak się świeci jeden pasek z lewej strony i po prawej, to pojedynczy walkout, a jak dwa paski z lewej i dwa paski z prawej, to podwójny walkout, pozdro parchogout. No na pewno z ostatnią częścią komentarza się zgadzam, ale o, no jest zdanie dla ciebie, pozdro! No to czyli są jakieś dwa paski z lewej i dwa z prawej, to podwójny walkout. Spróbujemy to zweryfikować, ale No, <laughs> czy ja to zauważę? Nie wiem, na razie to zauważyłem, że w pikach daje trochę lipę. Mało wysoko ocenionego foderu, nie? Bardzo mało. Ty, a już, a nie, nie skończyłem jeszcze wszystkich pików, no. To jeszcze są, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mało, nie? Życie jest przejebane. Nie dość, że kart nie oddaję, jeszcze, kurde, się <clears throat> rozchorowałem. Gdyby 5 lat temu to było jakoś, no może, tak, 5? No 5 to tak chyba, no i tak jeszcze chyba szkołę wtedy kończyłem. No bym wtedy se w domu posiedział, nie? Bo chory, to ja będę do szkoły szedł. A do pracy to trzeba iść. No widzisz? Ale zestaw, ty! Svarnas i Lakaka. A ja tego Lakaka i Svarnasa już chyba trafiałem. I przegapiłem. Przegapiłem, przestarałem. Przepaliłem. Ale dobra, dobra. Pierwszą 50 kończymy. No i mamy tak, w duplikatach co nieco jest. Ważne, że są dwa Daniele. A w kartach nieduplikatach no jest sporo foderu, dwa tocy. Ale czy to było satysfakcjonujące? Nie do końca. Jest mój Tchouaméni tu w ogóle, ty, bo ja kupiłem go za 223 tysiące, ale miałem już piki i nie mogłem go wystawić i mi zniknął. I to jest właśnie z tej metody, o której wam mówiłem w jednym z odcinków, nie? Chyba nawet w poprzednim, że tak licytuję, coś tam zarabiam. Jak jestem chory, to wiesz, no trochę mi się nie chce, ale takiego <coughs> Tchouaméniego mi się udało kupić, no i co, jak wystawię tu za 263, 40 koła, to po podatku będzie z 20 parę tysięcy zarobasków. A tu mamy, jeszcze jakieś piki 8-1, mamy 9, było 79 lajków, tak? Dobrze to potwierdzam? No, mamy 9 plus 50, 79 lajków, to brakuje jeszcze dla widza 20 pikensów. Ale zaraz je dorobimy. Jest Harry Kane, prosto z Bayernu. W ogóle, stary, co to jest za symulacja? To jest błąd w symulacji. Bo klątwa Kane'a w Tottenhamie została przełamana. Tottenham <coughs> wygrał Ligę Europy. Wczoraj 1-0 z Manchesterem. Ty czaisz to w ogóle? Wygrali Ligę Europy, Tottenham. Oni mieli chyba jedno albo dwa miejsca nad strefą spadkową. United to samo, nie pamiętam po prostu, która była gorsza, nie? Ale stary, naprawdę kminisz to? Tottenham wygrał jakiś puchar. Tottenham wygrał puchar. Za to wygrałem trochę mecz w Rivalsach, nie? No wróciłem z roboty, dograłem w nocy, żeby były nagrody i mamy za drugą ligę, słuchajcie. No i tu są fajne rzeczy. Mamy piki, tych pików nie będę w sumie liczył do tego. Nie wiem, no do obiecanych będą gratis. Piki w ogóle wyglądają bardzo dobrze, lepiej niż za FUT Champions. Jedziemy. 7, 8, 7 plus. Ej, to były wymienne? To były chyba niewymienne, co? Powiedz, że wymienny. To ona będzie coś warta. Niewymienny. Aha, ona jest warta 15 tysięcy.
Taka karta, takie staty 4, no 1,70 m. Williams jako pierwsza, jako druga Mapy Leon, jako trzeci, no ten jest wymienny na pewno i to jest Totsik. No szkoda, że jakiś Lamers. W ogóle jeden Tots, jeden pik, ale no prosiłbym o jakiegoś lepszego. Mamy gwarantowanego Totsa, tylko to jest dowolny. A to jest ten gówniany, dobra, dobra, to pogramy PL. W ogóle jako, że dzisiaj nie ma meczu, to mam dla was specjalne coś do pokazania. Rzecz, no którą mogliście przegapić, nie powiesz, że nie. Chodzisz sobie, patrz, w punkty przełomowe i masz tutaj Squad Battle Speedrun. To jest jedno z najdziwniejszych zadań, jakie widziałem, ale musisz strzelić 10 goli, albo 20, 25, 30, 35, 40, albo 45 w jednym meczu. I tu masz, stary, naprawdę fajne piki. Na Totsy La Liga, stary, 8-8 plus 1 z 3, 8-7, 8-6, 2 razy 8-7, 1 z 2 90 plus. To są naprawdę fajne rzeczy. Jeżeli ogólnie chodzi o moje zadania, to ja mam tego naprawdę sporo zrobionego. No tutaj mogę poodbierać już. I słuchajcie, na Totsy La Liga zrobimy taki myk, że kupimy tą przepustkę, bo ja wam to obiecałem. No jak już mówię, nie? Jak ja coś obiecuję... O, teraz nie będzie cięcia, bo udało się. Zgodnie z obietnicą, na Totsy La Liga kupimy i sprawdzimy, ile się zwróci. Ja tu w ogóle mam 36 tysięcy expa, nie? Więc te 10 tysięcy expa, no nie jest aż tak bardzo chyba potrzebne. Aczkolwiek fajnie, że będzie. Te za przepustkę mam na myśli. Dobra, to co, jedziemy z jakimiś pakuneczkami. Ta w ogóle paczka jest dziwna, nie? Combo 8.5+, 5 8.5 plus i 3 80 plus. Taką paczkę. A co, se dodamy, nie? Proszę bardzo, jest toc w paczuszce za 100 i nie strzaiłem tych lampek, nie? Sorry. Zaraz spróbuję ogarnąć. Ale jest Rrahmani, to jest spoko. Tylko pytanie, czy to jest podwójny, bo jak nie, to to nie jest. No i to nie jest spoko. Ale muszę wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, widzowie. Naprawdę się cieszę, że to jest ostatni odcinek z Toców Serie A. Bo patrz, ja jeszcze w ogóle dzisiaj nie zrobiłem rozbudów, bo nie miałem kiedy, bo miałem te piki jakby czekały na mnie i nie miałem kiedy tego porobić. Ale patrz, co tu jest. Jest takie coś, to wymienne, to niewymienne, okej. To niewymienne, tu jedno niewymienna, to gówniane trochę. Ale tu masz informy, to nie o to mi chodzi. Takie ulepszenia combo, 16 takich, nie? Tu jakaś jedna, 17, sorry, 19 takich, jedna taka, 4 takie, 3 takie. No patrz, tego jest naprawdę w pizdu i jeszcze więcej. Ale może byśmy teraz dzisiaj też jakiś delikatnie większy opening zastosowali, tak na dzisiejszy dzień. Bo ja mam dwie karty w SBC, które mnie, no powiedzmy, kręcą. Chciałem Dumfriesa sobie zrobić. Na niego mamy 2 dni i dołę 3 dni. Bo tak jest 3 dni, dzisiaj jest czwartek, piątek, sobota. W sobotę bym nagrywał odcinek już z Toców La Ligi, więc po openingu tego dołę bym zrobił, ale tego Dumfriesa to mógłbym nie zdążyć. Potrzebuję foder. Czy mamy jeszcze w ogóle jakiś ciekawy komentarzyk od widza, bo tak otwieram, 10 minut nic nie trafiłem, to może damy coś od widza. Jest, od Pawła komentarz. Byłem rok temu, gdy Tocy wyszły, to pierwszy raz mu wyskoczył mój odcinek i ogląda każdy i przez to, nieładnie, że przestałeś, ale znów zaczyna.
No i człowieku, Paweł może, ty też możesz. Wystarczy mieć suba, żeby nie przegapić z dzwoneczkiem każdego filmu, bo teraz filmy są co 2 dni o 18 godzinie. U mnie jest godzina 16. Dobra, no może już nie będę gadał memami sprzed paru lat, ja już jestem stary, ale dobra. Co 2 dni o 18 na tym kanale masz odcinek na TOTS to Glory, a od początku wakacji będzie wakacyjne Road to Glory, gdzie odcinki będą codziennie. O której godzinie? Jeszcze nie wiem, ale będą codziennie, dopóki będę wyrabiał. Tak zrób. Ale nie wyrabia za to już mój magazyn duplikatów, także zobaczmy, co tu można. Wiem, że mam na pewno dużo tych duplikatów pod player piki, ale ja tu bym już coś może u Dumfriesa, o Dumfriesa spróbował przewalić trochę kart. No coś tu przejdzie. Dobra, jedno poszło, jeszcze pójdzie jedno, dwa i dokończymy piki obiecane, no. W ogóle myślałem, że mój magazyn wygląda na bogatszy, nie? A tu pa, 8-5, parę 8 czwórek. Daniele Parejo piękne. W ogóle ile jest tych Danieli? Jest już tak, ty 40 jest już? Nie, nie ma jeszcze 40, aż dziwne. No i proszę bardzo, mamy obiecane pikensy, 32 sztuki. A stwierdziłem, że dorobię trochę więcej niż miało być, bo... A czemu nie? Ty, ale że same duplikaty będą lecieć? To się nie spodziewałem. No jakby to były duplikaty toców chociaż. Albo jakieś duplikaty 8, 9, 8, 8, 90, to jeszcze spoko, nie? No ale co to jest w ogóle? Jest Endika, no nareszcie jakiś toc. A dalej? Nie no dobra, widzowie, dramat to są te piki. Totalny, totalny dramat. No jak ta pierwsza 50 w sumie. No aż taka tragiczna nie była, nie? No było sporo 8, 8, 8, 7 i tak dalej. No tu się przyczepiłem i od razu dało Jewcie Pajor i 8 8 to Endler. Ale no nie, no to jest naprawdę tragedia. Zostało nam mało tych pików. Chyba to będą dwa ostatnie, bo tam 11 duplikatów czeka na kolejnej stronie, także ostatni pik, no jest Gianni. No i tu, no jeszcze jeden, dobra. Uwaga, gówno. No i proszę bardzo, takie coś mamy. Nie worth chyba. Znaczy w sumie czekaj. No nie no, bo foder to jest nic nie warty, ale tocy jakiś no wpadł, no nie wiem, no ale chyba i tak nie było warto, szczerze. Jakieś kilka trochę lepszych paczek, na przykład 2 razy 8. Tu będzie podwójne i jakieś lampki miały być, ja nie widziałem ich. To jest pewny podwójne, bo jest 2 razy 8, 6, nie? I nie widziałem tych lampek, nie wiem gdzie są. Dwa duplikaty. Może ta 10 razy 8, 3 nie odda nic. Nie, ta seria to jest naprawdę dramatyczne. Mi się już odechciało. Dosłownie. Ostatnią paczkę otwieram, jak tam nic nie ma, to już nie chce mi się. No to dawaj tą. To co choć... Nie, nie, po prostu nie. Po prostu nie, widzowie. Dzięki za oglądanie. Dzięki serdeczne. Pamiętaj, zostaw lajka, suba, jak chcesz więcej filmów i żeby nie przegapić ich oczywiście. Bo seria to jest dramat. Naprawdę, nie opłaca się. Na La Ligę to zostawiam. Już niedługo.